Uh, Mauri Vansevenant, and uh, you guys need to follow uh, TurDeTur for the best uh, cycling information.
Witam Was serdecznie. Słuchajcie, drugi tydzień Vuelty za nami. Strasznie jakoś to szybko poszło. Nie wiem, chyba jak komentuję wyścig, to ten czas leci mi dużo szybciej, te etapy jakoś dużo szybciej mijają, chociaż są dosyć długie przecież, no ale dużo się działo w tym drugim tygodniu, nie do końca zgodnie z tym, co można było przewidywać, bo wydawało się przed tym drugim tygodniem, że to jest moment w wyścigu, w którym Jonas Vingegaard może postawić kropkę nad i. To znaczy może sobie zapewnić już taką przewagę w klasyfikacji generalnej, że właściwie to jego zwycięstwo będzie, będzie pewne. Oczywiście pewne to będzie po dojechaniu do mety ostatniego etapu. Nie do końca wiadomo, czy w Madrycie, ale to o tym później. Natomiast no nie. No nie, ten drugi tydzień yy, nic takiego nie nastąpiło. Yy, wydawało się, że to Angliru, ten kolejny trudny etap, że to będzie ten teren, na którym Duńczyk no, pokaże Almeidzie, pokaże innym, gdzie ich miejsce, pokaże tę swoją przewagę, o której cały czas się mówiło, że on ciągle jest jednak ponad. To on Pogačar najpierw, potem Vingegaard, a potem cała reszta. Ale słuchajcie, zaczęło się od zwycięstwa Jaya Vine'a. To był w ogóle tydzień U A E. I myślę, że co do tego nikt nie ma żadnych wątpliwości. Etapów było sześć, z czego pięć, na pięciu poznaliśmy zwycięzcę, bo w Bilbao zwycięzcy nie było. Cztery z tego wygrali kolarze U A E Team Emirates i to cztery, czterej różni kolarze. Najpierw Jay Vine z Mikkelem Bjergiem w ucieczce. Bjerg bardzo mu pomagał. Vine ruszył po etapowe zwycięstwo, ale koszulkę lidera zgodnie z przewidywaniami założył Jonas Vingegaard. I w tej koszulce jedzie do dziś. Cały tydzień na czerwono Vingegaard. Kolejny etap, no to było właśnie Bilbao. To było Bilbao, czyli runda wokół tego miasta i niestety dwa przejazdy przez metę. Przy pierwszym przejeździe okazało się, że te protesty propalestyńskie tym razem zupełnie wymknęły się spod kontroli. Znaczy protestujący chcieli przedostać się przez barierki, przedostać się na trasę. Był zaraz po starcie już był jeden protest, który zatrzymał peleton. No i później po tym pierwszym przejeździe okazało się, że tam jest po prostu zbyt niebezpiecznie, żeby wpuszczać tam kolarzy po raz drugi. W związku z tym ustalono, że meta będzie trzy kilometry przed finiszem, przed tym zaplanowanym miejscem zakończenia etapu i że nie zostanie wyłoniony zwycięzca. Tego nie do końca rozumiem, dlaczego zwycięzcy nie można było wyłonić, no ale dobrze, taka decyzja była, trzy kilometry przed metą. No i ostatni podjazd i na tym podjeździe atakuje Tom Pidcock. Rusza za nim Jonas Vingegaard, ale Pidcock właściwie dwa razy zrywa tego Vingegaard na tym krótkim, dynamicznym podjeździe. Eee, I później Jonas dochodzi, we dwójkę odjeżdżają, dojeżdżają razem do tej prowizorycznej mety, zarabiając dziesięć sekund nad rywalami. No czyli i dla Pidcocka, i dla Vingegaard sytuacja dobra, bo wprawdzie nie ma bonifikat, nie ma e, zwycięzcy, no ale oni obaj dziesięć sekund tego realnego czasu nad rywalami zarobili.
Etap kolejny. No i tutaj Juan Ayuso, słuchajcie, Juan Ayuso po tej całej aferze, która była w tym pierwszym dniu przerwy w wyścigu, kiedy okazało się, że on rozwiązuje kontrakt, czy też z nim rozwiązuje kontrakt ekipa U A E Team Emirates, nagle teraz Ayuso wystrzela i jedzie po zwycięstwo etapowe. Czyli mamy drugi rozegrany etap w tym drugim tygodniu i drugie zwycięstwo U A E Team. Przychodzi Angliru. No o Angliru już Wam opowiadałem, o tym etapie był cały jeden odcinek. Przepiękna walka, przepiękne widowisko. No naprawdę stworzyli nam kolarze spektakl, po którym chciało się krzyczeć bis, tak jak mówiłem. Bisu nie było. Ale na Angliru była przepiękna walka, ale też Angliru pokazało nam, że to nie do końca jest tak, że Jonas Vingegaard jest piętro nad pozostałymi. Ja cały czas uważam, że Jonas Vingegaard na tym etapie się męczył, żeby trzymać koło Almeidy, że dlatego go nie zaatakował. No już może w końcówce, tak jak mówiłem, kwestia pewnej klasy, że tego się po prostu nie robi, ale wcześniej on nawet, no nie widać było, żeby miał taki pomysł, żeby ruszyć. Oni we dwójkę wjechali Angliru, przy czym cały czas pracował Joao Almeida i Joao Almeida wygrał etap. Zwycięstwo numer trzy grupy U A E Team Emirates w drugim tygodniu. No i etap kolejny, na którym albo miał e, jeszcze raz spróbować wykorzystać te być może trochę słabsze dni Jonasa Vingegaard, Joao Almeida, albo z kolei Vingegaard miał po tym, co się stało na Angliru, pokazać, że no to jednak ja tu rządzę. Znowu nic takiego nie nastąpiło. Mieliśmy dużą ucieczkę. W tej ucieczce był Marc Soler. Marc Soler, który no, jak sam mówił później, pojechał tam, żeby wywrzeć pewną presję na ekipę Visma Lease a Bike, tym bardziej, że Visma Lease a Bike miała tam Campenaertsa. Więc Soler jechał, ale kiedy się okazało, że ten peleton nie, nie dojdzie ucieczki, że jest szansa na zwycięstwo, a z tyłu w zasadzie niewiele się działo, bo tam e, no, ani Visma Lease a Bike, ani U A E, chociaż w pewnym momencie był taki moment, że U A E znowu za, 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 zaczęło pracować. Słuchajcie, obrazek, który warto oglądać i oglądać i oglądać. Juan Ayuso pracował tego dnia na Joao Almeidę. Nie była to jakaś bardzo długa i bardzo wyczerpująca praca, ale no jednak był, jednak był z przodu, pracował. No ale na ostatnim podjeździe właściwie była jazda na remis. Była jazda na remis, był czołowy wiatr, co bardzo przeszkadzało w jakichkolwiek atakach, no i przy ataku to pewnie te, te różnice byłyby niewielkie, więc panowie postanowili, że ten etap niczego nie zmieni w czołówce klasyfikacji generalnej. Natomiast Marc Soler, zwolniony w pewnym momencie z obowiązków, bo nie musiał czekać na Almeidę, pojechał po etapowe zwycięstwo w dniu urodzin swojej żony, był bardzo szczęśliwy. No i mamy kolejne zwycięstwo U A E Team Emirates, a sytuacja, no, finiszowali. Najpierw Hindley atakował Pidcocka, bo ta walka o miejsce to trzecie na podium cały czas trwa, jest kilku kolarzy tym zainteresowanych. Pidcock Angliru wjechał, no, myślę, że aż zadziwiająco dobrze, bo on początkowo wydawało się, że dużo straci, a jednak znalazł gdzieś tam ten swój rytm, chociaż miał z tym problem i dojechał tak, że jest ciągle trzeci w klasyfikacji generalnej. Almeida zaatakował, pomógł mu Pellizzari. Pellizzari też jedzie bardzo dobry wyścig, ale wydaje się, że jeśli będzie taka potrzeba w trzecim tygodniu, no to młody Włoch jednak będzie poświęcony dla Jaya Hindleya, żeby popracować i ta biała koszulka nie będzie tak ważna jak to, żeby lider Red Bull Bora Hansgrohe stanął na podium tegorocznego wyścigu. Natomiast Pellizzari popracował, wypuścił tego Hindleya, Hindley zaatakował, zdobył kilka sekund, dziesięć sekund dokładnie nad Pidcockiem, natomiast jeszcze zaatakowali też w końcówce samej Vinigo i Almeida i oni dojechali w tej kolejności na drugim i trzecim miejscu, a więc odrobił jakby Vinigo dwie sekundy, w dzień wcześniej stracił cztery, odrobił dwie. I tak skończyła się ta górska część drugiego tygodnia, bo później mieliśmy jeszcze etap taki pagórkowaty z wielką, prawie pięćdziesięcioosobową ucieczką. Był w tej ucieczce też Michał Kwiatkowski. No mieliśmy niestety kolejne zdarzenie. Słuchajcie, ja jak wiele razy mówiłem, każdy ma prawo protestować i te protesty będą się nasilać. Tych protestów będzie coraz więcej przy tym, co się dzieje w tej chwili na świecie, to, co się dzieje w tej chwili w, w strefie Gazy i tak dalej, to będzie wzbudzało protest. I ten protest można wyrażać na różne sposoby. Natomiast to, co zrobił znowu jeden z protestujących na trasie piętnastego etapu, kiedy on rozpędzony z góry chciał, słuchajcie, wbiec w ucieczkę i po prostu powywracać kolarzy, trzymając flagę Palestyny przed sobą, to jest już nie protest, to jest zamach. To jest zamach na zdrowie i życie kolarzy. Takich rzeczy po prostu robić nie wolno. To znaczy, wydaje mi się, że w żadnej sprawie taki protest nie jest uzasadniony. Znaczy, nie można narażać życia i zdrowia kolarzy, którzy po prostu uprawiają swój zawód, którzy da, dają nam widowisko i robić tego w ten sposób. Tak, no, co innego jeszcze nawet zablokować po prostu drogę, kiedy to widać, kiedy można się zatrzymać, a co innego jest wbiec w, w jadącą ucieczkę. Ucie-, ucierpiał Javier Romo, no bo kolarze Lidl Trek, których było, słuchajcie, pięciu w tej dużej ucieczce. Był oczywiście Mads Pedersen, był Jay Vine, Jay Vine, który wygrał dwie górskie premie, umocnił się na pozycji lidera klasyfikacji górskiej, ale był też Pedersen. Pedersen, który, który chciał wygrać lotną premię, to mu się nie udało, bo na drugiej górskiej premii Vine z Vervaeke zaatakowali i odjechali. Nie, nie zdołali ich dogonić kolarze Lidl Trek, no ale później Javier Romo, bo było trzech kolarzy Movistaru, Pomagał im w pracy, a po tym ataku Javier Romo niestety zrobiło się zamieszanie, wywrócił się i gdzieś tam pobiegł wściekły, nie wiem jak to się skończyło, bo nie pokazały tego kamery, ale w każdym razie no dojechał, potem Romo pracował, doszli w końcu e, Wajna i Vervaeke. Później mieliśmy jeszcze jeden atak, atakował między innymi Egan Bernal, atakował Buitrago, ale cały czas mieli na kole Madsa Pedersena i Pedersen wreszcie sięgnął po swoje upragnione etapowe zwycięstwo. Naprawdę, ten facet jeździ niesamowicie. To, że on jeszcze nie wygrał monumentu, o którym marzy, no to ja troszkę nie rozumiem dlaczego, ale myślę, że on i ten monument w końcu wygra, bo jest to niesamowitej klasy kolarz. Słuchajcie, ile razy on już przejeżdżał na tym wyścigu podjazdy, o których wydawało się, że nie ma prawa ich przejechać, a on je przejeżdżał po to, żeby wygrać lotną premię. E, etapu nie udawało mu się do tej pory wygrać, ale był zdeterminowany i mówił po tym etapie piętnastym, że to zwycięstwo smakuje niesamowicie. No i teraz tak, teraz jaki wniosek? Bo tydzień dla U A E Team Emirates, ale liderem jest Jonas Vingegaard. Natomiast ta przewaga Jonasa Vingegaard no nie jest taka, jaka wydawałoby się, że może być po drugim tygodniu po tak trudnych etapach. I Jonas Vingegaard sam powiedział po, po, po zakończeniu piętnastego etapu, moje nogi bardzo potrzebują dnia przerwy. Czyli ten facet też się męczy. Ja mam wrażenie, że Jonas Vingegaard po wypadku na kraju Basków e, wystartował w ubiegłorocznym Tour de France, to stało pod znakiem zapytania i jakby na rozpędzie, jakby wierząc w to, że te, że te cyfry się zgadzają, że twierdził sam, że ma na, na najlepsze cyfry w całej karierze, atakował jeszcze tego Tadeja Pogačara. W tym roku już z tymi atakami było gorzej. Mam wrażenie, że po tym kraju Basków Vingegaard, no chyba jeszcze, mam nadzieję, że jeszcze nie doszedł na ten swój najwyższy poziom, na taki poziom, na jakim potrafił wygrywać Tour de France. No i w zeszłym roku, i w tym roku na Wielkiej Pętli tego nie widzieliśmy. Teraz z tą wielką pętlą w nogach przyjechał, żeby wygrać Vueltę, ale wcale to jego zwycięstwo nie jest takie pewne. Teraz się okazuje, że to Almeida jakby doszedł do tego poziomu. Almeida, który też zwykle bywało tak, że jak on atakował, to później za te ataki płacił, albo jak ktoś atakował, to on dużo czasu mu zajmowało, żeby dojść z powrotem, a teraz no on wjeżdża w takim tempie niesamowitym, całe Angliru. On na tym kolejnym etapie też kontroluje sytuację. Owszem, przegrywa na, na, na finiszu z Vingegaard, no ale to, to żadna przegrana. Zobaczymy, jak to będzie w ostatnim tygodniu, słuchajcie, bo w tym ostatnim tygodniu jeszcze naprawdę czeka kolarzy sporo, sporo wysiłku, sporo trudnych etapów i no myślę, że tutaj jeszcze sporo może się wydarzyć. Zobaczcie, w tej klasyfikacji generalnej W tej chwili ta przewaga Jonasa Vingegaarda nad Almeidą to jest czterdzieści osiem sekund. Pidcock, który jest ciągle trzeci, traci dwie minuty trzydzieści osiem sekund. Jay Hindley jest coraz bliżej Brytyjczyka, trzy minuty dziesięć. Felix Gall też ciągle jeszcze nie rezygnuje z walki o podium, trzy trzydzieści. Felix Gall, podobnie jak Vingegaard, ma przejechany Tour de France w nogach. Giulio Pellizzari jest szósty, ale Pellizzari być może będzie musiał to wysokie miejsce poświęcić. Matthew Riccitello, bardzo dobra jazda Amerykanina, on jest siódmy. Sepp Kuss na miejscu ósmym, Junior Lecerf awansował na dziewiąte po tej ucieczce na piętnastym etapie. Torstein Træen jest w tym momencie dziesiąty, awansował też Bernal, Ciccone, no ale ich straty już są duże w klasyfikacji generalnej. Tak więc jak widać, jest walka o zwycięstwo w tym wyścigu i jest walka o miejsce trzecie. I ta walka będzie trwała, mam nadzieję, że do samego końca. Mam nadzieję, że do Madrytu, bo pojawiły się takie pogłoski, że etap w Madrycie może się nie odbyć właśnie ze względu na te protesty propalestyńskie, że znów ma się tam zjechać tysiące protestujących, którzy chcą zakłócić przebieg tego etapu. Organizatorzy wydali wczoraj komunikat, że zrobią wszystko i że oni nie przewidują takiej opcji, żeby etap w Madrycie odwołać. No ale widzimy, ta sytuacja jest cały czas dynamiczna. To się dużo tutaj może jeszcze wydarzyć. Kolejny etap, który będzie po dniu przerwy, wcale nie jest taki łatwy, słuchajcie, bo to niby, niby nie ma tutaj jakichś wielkich podjazdów, no ale to jest etap, na którym tego przewyższenia będzie trzy i pół tysiąca metrów. Etap z Poio do Castro de Ervi, sto sześćdziesiąt osiem kilometrów. No i te premie. Mamy premię trzeciej kategorii, później mamy to Alto de Groba, to jest premia pierwszej kategorii i tutaj naprawdę jest kilka bardzo stromych odcinków. Kolejny podjazd bez premii, później ta premia drugiej kategorii Alto de Prado, no i ostatni podjazd Castro de Ervi. To jest ponad osiem kilometrów podjazdu i zobaczcie, ten początek, tutaj jest taka ścianka szesnastoprocentowa. Mamy te pierwsze trzy kilometry naprawdę bardzo trudne, później jest jakieś osiemset metrów zjazdu, no a później ta droga do mety cały czas się wznosi, jeszcze też z jednym takim hopkiem ponad dziesięcioprocentowym, a więc jest tu miejsce, żeby atakować i być może, jeśli te wysokie góry są e, przynajmniej w tym drugim tygodniu w zasadzie na remis pomiędzy Almeidą i Vingegaard, może któryś z nich zechce tu zaatakować, a może zaatakuje e, Jay Hindley, może zaatakuje Tom Pidcock, e, możemy mieć też dwa wyścigi. No ta ostatnia wspinaczka to jest tak, jak to ładnie Brytyjczycy mówią, sting in the tail, czyli taki kolec tam na, na koniec, który, który może wprowadzić sporo zamieszania. A później, słuchajcie, mamy sekwencję. Etap górski bardzo trudny, jazda indywidualna na czas, etap górski bardzo trudny. Tak więc ten trzeci tydzień zapowiada się naprawdę ciekawie, z czego się cieszę, bo będę go do końca z Darkiem Baranowskim komentował.
I myślę, że, myślę, że doczekamy się jeszcze. No tak jak ten etap czternasty troszeczkę rozczarował, no szczególnie po takim widowisku, jak było na trzynastym etapie, tak myślę, że teraz te kolejne etapy będą ciekawe i te emocje będą trzymały do końca. Dodam jeszcze, że Agnieszka Skalniak-Sójka wygrała pierwszą edycję kobiecego Maryland Cycling Classic. Janek Jackowiak, nasz świetny junior, pojechał bardzo dobry wyścig we Włoszech, także coś się dzieje też poza Vueltą, no ale ta Vuelta jest dla nas teraz najważniejsza. Gdybyście mieli ochotę postawić mi kawę, bo tej kawy ostatnio dużo piję, to link znajdziecie pod filmem. Natomiast zapraszam Was na relacje, zapraszam Was na kanał, bo też będą kolejne, kolejne filmy i w, subskrybujcie, wciskajcie ten dzwonek, żeby być na bieżąco. I oglądajcie, oglądajcie w Eurosporcie, oglądajcie w H B O Max Vueltę, bo ten ostatni tydzień i musi już być decydujący, czyli musi się jeszcze sporo dziać. Do usłyszenia i zobaczenia.